Oto DramMachines R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt osiemnaście P L dwadzieścia jeden. Najmocniejszy laptop, na jakim grałem i najmocniejszy, jaki testowałem. No i żeby nie być gołosłownym, od tych wad właśnie dzisiaj zacznę. Na pokładzie mamy procesor serii Ultra dziewięć Intela, dokładnie model dwieście siedemdziesiąt pięć H X w duecie z najpotężniejszą kartą graficzną do laptopów na rynku konsumenckim, czyli R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt. Nie da się ukryć, że taka mocna specyfikacja ma swoje wymagania i ten Dream Machine do małych i lekkich nie należy. To pierwsza z jego wad. Przenośność to tutaj cecha umowna. Chociaż powiem szczerze, że spodziewałem się jeszcze czegoś większego i na dwóch zasilaczach, a nie jednym trzystutrzydziestowatowym, więc ja osobiście i tak jestem mile zaskoczony. Zresztą na wielkość urządzenia ma też wpływ sama matryca, która w tym modelu jest panelem osiemnastocalowym z rozdzielczością tysiąc sześćset p o odświeżaniu dwustu czterdziestu herców z G-Synciem. Nieźle, nie? Drugą taką dość słyszalną wadą jest głośność pracy urządzenia. Nie da się ukryć, że już nawet pod no, stosunkowo niewielkim obciążeniem Dream Machine R X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt osiemnaście P L dwadzieścia jeden jest słyszalny i to nawet bardzo. Wartości na sonometrze rzędu pięćdziesiąt osiem do pięćdziesiąt osiem i pół decybela pod pełnym obciążeniem to norma. Dla porównania taka średnia głośność rozmowy to około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu decybeli, więc jesteśmy bardzo blisko tej wartości. Na mały, ale jednak minus zaliczyłbym również wyposażenie komputera w czytnik kart microSD. Dlaczego? Przy tych gabarytach nie jest to standardowy czytnik dużych kart S D, tylko mikro. Nie wiem, nie mam pojęcia i trochę mnie to dziwi. Wszak na przykład w aparatach używa się pełnowymiarowych kart, a telefony tu już rzadko który pozwala w ogóle na rozszerzenie pamięci wbudowanej jakąkolwiek kartą. No, zostałem kamerki sportowe, które faktycznie mają microSD, ale no umówmy się, to nie jest aż tak potrzebne. Jeszcze jedna wada, jaką zauważyłem, to uginająca się dość wyraźnie w centralnej części klawiatura. Ta jest wygodna, czytelna i ma fajne podświetlenie, a jej największą zaletą jest fakt, że jest łatwo wymienna, bo nie nitowana, tylko przykręcana, ale no właśnie, gnie się. Przydałyby się dosłownie jeszcze może dwie śrubki, żeby lepiej przytwierdzić ją do palmrestu. Powinno to rozwiązać problem, bo sam palmrest jest bardzo solidny. Ale będąc maksymalnie obiektywnym, to wszystkie wady tego modelu, jakie znalazłem.
No bo zobaczcie sami, temperatury na procesorze przekraczają pod obciążeniem dziewięćdziesiąt stopni, ale to niestety norma dla tego modelu procesora. Grafika jest przy nim wręcz chłodna, nie przekraczając na ogół siedemdziesięciu stopni. Zresztą narzekać nie można także na temperatury palmrestu. Ten, jak pokazują pomiary kamerą termowizyjną, najcieplejszy jest w środkowej części i bardziej z tyłu i są to wartości rzędu czterdziestu kilku stopni maksymalnie, które obiektywnie należy określić jako ciepłe, ale nie gorące. Przy tak mocnej specyfikacji czas pracy na baterii podczas oglądania wideo ponad dwie godziny czterdzieści minut. Jest no co najmniej imponujący. Nie liczyłem osobiście na więcej niż godzinę trzydzieści, a tu proszę, bardzo miłe zaskoczenie. Wydajność. No cóż, bez dwóch zdań, to najmocniejszy komputer przenośny, na jakim grałem. Wyniki w grach mówią same za siebie. Ponad dwieście czterdzieści F P S ów w Counter-Strike'u i to z natywną rozdzielczością matrycy i na najwyższych detalach. Ponad dwieście klatek w Forzie, ponad dwieście klatek nadal w Cyberpunku, ponad dwieście F P S ów Apex Legends, prawie sto osiemdziesiąt Hogwarts Legacy. Pozostałe gry bez trudu przekraczały dziewięćdziesiąt klatek na sekundę, a wszystkie gry były uruchomione w natywnej rozdzielczości Q H D plus i maksymalnych detalach. No, to robi wrażenie. Na chwilę jeszcze wrócę do samej matrycy. Zwróćcie uwagę, że jest ona duża, bo aż osiemnastocalowa, ale co jeszcze ciekawsze, ma inne standardowe proporcje obrazu, bo nie szesnaście na dziewięć, a szesnaście na dziesięć. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy to kwestia tego, że jest to coś innego, ale dawno nie miałem takiej przyjemności z gry. Jakoś tak fajnie patrzyło się po prostu na ten panel. Mam wrażenie, że widzę więcej. Pierwszy raz od dawna miałem autentyczną przyjemność z grania na laptopie i w ogóle nie czułem potrzeby podpinania na przykład monitora zewnętrznego dla czystej wygody. Małe uwagi mogę mieć jedynie co do uciekania światła, jak wyświetlana jest czarna treść. Widać tutaj pewne pole do popisu w kwestii ogarnięcia tego podświetlenia, ale nie jest to na co dzień uporczywe czy przeszkadzające. Z czystej dziennikarskiej po prostu powinności to zaznaczam. Nie byłbym sobą, gdybym nie pogrzebał też trochę w środku. Tutaj zaskoczenia nie ma. Kadłubek Clevo, lutowane układy procesora oraz grafiki, ale bateria wymienna przykręcana. Do dyspozycji nadal mamy dwa wolne sloty na pamięci RAM, oczywiście są to D D R pięć oraz jeszcze aż, słuchajcie, to trzy wolne sloty M dwa dla dodatkowych dysków. Przyjrzyjcie się jeszcze okolicom zawiasów. Widać tutaj solidne wzmocnienia, więc nawet z czasem klapa nie powinna się oderwać od kadłubka, co jest częstą usterką laptopów. I na koniec, ostatnia uwaga, pewnie mało Was akurat zainteresuje, ale serwisantów zaciekawi.
Między procesorem, sekcją zasilającą, grafiką, cewkami nie użyto termożelu, ale zwykłych termopadów. Brawo! Jak ja nienawidzę usuwać tego termożelu, to jest po prostu jakaś masakra. Tutaj mamy prawilne termopady. Co więcej, wraz z laptopem w woreczku przyszły również nowe termopady na podmiankę, jak trzeba by było go w przyszłości kiedyś przepastować. Wszystko pięknie. Teraz tylko pewnie zapytacie, panie, a ile to kosztuje? Na chwilę obecną cena tego konkretnego modelu w tej specyfikacji to niecałe osiemnaście tysięcy dziewięćset brutto. Dużo? No wcale nie tak dużo, jak spojrzymy na całość. Desktopowy R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt to wydatek rzędu ponad trzynastu tysięcy. A to tylko grafika. I tak wiem, że to zupełnie inna grafika niż model mobilny, ale jednak pięć tysięcy dziewięćdziesiąt. Do tego procesor, płyta, RAM i tak dalej. W tym ujęciu kompletny komputer, mimo tych kilku wad, o których było na początku, no te osiemnaście tysięcy to jest całkiem spoko, moim zdaniem cena. Czy sam bym go kupił? Jako alternatywę dla stacjonarki w mieszkaniu do grania? Pewnie. Sprawdzi się też jako stacja do montażu filmów czy obróbki zdjęć, no bo tutaj wydajność jest na absolutnie topowym poziomie i bardzo fajna matryca pod względem właśnie wielkości ilości miejsca roboczego. Jest to kozak jakich mało, tylko głośność dość duża i relatywnie duży, choć w tych dwóch kwestiach są też modele większe i cięższe, a nadal nazywają się laptopami, więc zostawiam Was tym. Mam nadzieję, że film się podobał. Jak macie jakieś pytania albo uwagi, to sekcja komentarzy jest wasza, a ja tradycyjnie przydatne linki, w tym do testowanego modelu, zostawiam w opisie filmu i jak nie zapomnę, to w komentarzu tam też znajdziecie wtedy pełną specyfikację techniczną wraz z możliwościami indywidualnej konfiguracji. To ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.